Cześć widzowie, dzisiaj będę Wam tłumaczyć pewną zmianę. Bo, jak wiecie, są dwie techniki liczenia. Mnożenie i dodawanie. Ale w mnożeniu jest taka dziwna sprawa. Bo i w dodawaniu. Bo jeżeli tutaj, bo tutaj 2 razy 3 równa się 6, tak? Ale 2 plus 3 równa się 5. Więc, a przecież szóstka to większa liczba od piątki. A mimo tego robi się te dwa działania tymi samymi liczbami. Po prostu normalnie. A jakby się jeszcze do tej piątki dodało 5, do tej piątki dodało 1, znaczy się, to wtedy by już było 6 i 6. Ale Einstein postanowił zrobić, że będzie 5 i 6. Po prostu, nie no, Einstein. Dobra, pa widzowie.